Przywitajcie kangurzycę i jej małego synka Joeya.
To takie słodziaki!
I po konkursie każdy będzie mógł zrobić sobie z nimi zdjęcie.
Czy to są kangury? Skąd Margo wytrzasnęła dwa kangury?
Wiesz, jej mama pracuje w schronisku dla zwierząt, ale wątpię, by wiedziała, że Margo pożyczyła sobie kangury.
Nie mogę rywalizować z takimi wspaniałymi torbaczami!
Lila, twój pokaz Trachbam będzie fantastyczny. Trachbam! Zostaniesz gwiazdą. O?
Kangury są najlepsze na świecie!
Nie! W życiu! Nie zamierzam po czymś takim wyjść w pojedynkę z pokazem Trachbam. Uff, muszę mieć coś lepszego. Czy brzoskwinka od zawsze tak dobrze jeździ?
Maxi przemiana! Ha! <laughs> Nie, swoje umiejętności zawdzięcza naszemu najnowszemu wynalazkowi.
Mózgo opasce! To opaska, która skanuje mózg i przekazuje odbiorcy umiejętności nadawcy. Mózgoopaski przesyłają umiejętności Polly Brzoskwince, a ona z nich korzysta.
I tym pochwalimy się na pokazie talentów.
Co? Tak, to jest to! Użyję mózgoopasek, żeby nauczyć którąś z was Trachbam i mieć partnerkę sparingową. To będzie widok. Wszyscy zapomną o tych kangurach.
To sensowny plan.
Shani, nauczysz się Trachbam?
Dodatkowe umiejętności są zawsze w cenie.
Nauko, działaj! O!
Znam teraz Trachbam.
Pokaż! Wspaniale! Teraz znasz te same ruchy Trachbam, co ja! O kangurach wszyscy zapomną!
Bo biorę Trachbam do mojego mózgu, żeby zapamiętać wszystko. Mózgoopaski są wspaniałe, ale trochę mi jednak nie pasują do wojowniczek Trachbam.
<laughs> O, dobrze to słyszeć. Czas na pokaz! Idziemy!
O! Cześć, kangurze! Chcę się pochwalić talentem do wypieków na pokazie talentów. Ale zanim wyjdę, może selfie? O, to ci będzie pasować. Mój tort!
To było super, dziewczyny!
Hmm? Cześć, Nick! Czy leżenie na ziemi to twój nowy talent?
No skąd? Jakiś szalony kangur o świetlistych fioletowych oczach kopnął w moje ciasto. To było ekstra!
Myślicie, że...
Obawiam się, że tak, Lila!
Drodzy uczniowie, ustawcie się do prezentacji swoich talentów. Proszę, upewnijcie się, że jesteście gotowi. Dziękuję.
Gdzie jest kangurzyca?
Odsuńcie się! Tym zajmie się mistrzyni.
A, ona zna moje ruchy! O, no, to sama wymyśliła. Auć!
Zatrzymać kangurzycę!
Cześć, kochani! Nie spóźniłam się na pokaz? Moja piniata!
Ta kangurzyca dała nogę!